Marcin, cofnij się. Jest! Super! Zbieraj teraz! Szybciej!
Daj.
Jest!
Nie, dać.
Sami się strzelacie, jeden, trzech was jest! Nie zaatakuje żaden, bo przyglądacie!
Od razu graj! Tak, jest, szukaj środka. Dokładnie, plecy! Brawo, jeszcze raz! Jeszcze raz strona! Nie tu! Spokój! Brawo! Bardzo dobrze, brawo!
Kurwa, przestańcie kombinować, mi się tym polem karnym!
Utrzymaj się! Biegaj, Michał, szybko, kropa! Do tyłu! Przyjmij! Biegaj, Marcin! Zagraj! Zagraj! Brawo, dobry, to jest dobrze. Jest tym! Utrzymaj! Zagraj! Piłą!
No nie przetłumaczył, nie przetłumaczył, on się zawziął, wziął, jest, kurwa, bramka. Bartek! Trzecia bramka stracona po stracie, gdzie kurwa trzeba było wybić, nie, on musi wyprowadzić.
Dograj! Dograj! Strzał! Brawo! Bardzo dobrze. Ej, tam bałagan się zrobił na boisku. Wracamy szybciutko do drugiej linii. Dziura jest w środku, Karol! Do cholery, Karol! Wyjdź! Karol! Dziura jest w środku, nie ma was Polińskim. Tutaj biegacie z przodu, obejrzyjcie. Znowu Michał nie macie w obronie.
Ogarnij jak ten typek biegnie.
Kryj! Kryj człowieka! Na piłę!
Na należąco. Stój, Michał, stój, Michał!
Przesuń, Bartek, złap tego w środku, tu Bartek! Tu przesuń, tu do niego, bo to będzie granie.
Równo światu bliżej siebie! Na piłę! Dograj! Dograj! Dobrze! Brawo!
Brawo!
Brawo, brawo, Kamil!
Mateusz! No obudź się! Od strony linii go kryje!
Dobrze, świetnie, Raku. Graj po koronie przez tył, nie! Daj do tyłu! Brawo! Przepraszam, pan będzie wchodził? Kurna, Michał!
Daj pierwszą!
No ja pierdzielę, no! Nie na raz! Czysto, nie na raz! Dziadek, panie sędzio, zmiana! Kanada! Odwróć! Bardzo dobrze, świetnie, brawo! Jak od razu jak idzie wbiega trzech! Tył! Dobrze! Marcin, da! Bliżej!
Patrzcie! Daj po linii, daj po linii!
Kryj polu! Kryj! Michał! Ciemno, ej! Bliżej! Jeszcze raz! Chodź szybko, Grytel! Grytel, bóg! Utrzymaj się!
Rafał, musiałeś się tak.
Bliżej! Bliżej jeszcze! Tak jest, brawo! Dobrze! Trzymam! Żebyś tak samo stał to. Na piłę! Dobrze, brawo! Zagraj! Dobrze próbowałeś. Panowie, podziękować za brawo.
Cześć, mały! Siemanko!
Tak się bawi, tak się bawi Polonia! Hej!